Samorządy oraz inne podmioty z terenu regionu brzozowskiego mogą zostać odcięte od możliwości części dofinansowania ze źródeł europejskich w latach 2014-2020. Chodzi o wsparcie na tzw. zintegrowane inwestycje terytorialne. Będą one realizowane wyłącznie na 9 ściśle wyznaczonych obszarach województwa podkarpackiego. Niestety region Brzozowa znalazł się poza nimi, co wyklucza możliwość ubiegania się o dofinansowanie. A jest o co, ponieważ wojewódzki program operacyjny przewiduje na rozwój wspomnianych 9 terenów, nazywanych też biegunami wzrostu, łączną kwotę 158 milionów euro, czyli 650 tysięcy złotych. Dwa najbliższe geograficzne bieguny wzrostu to Sanok-Lesko oraz Krosno. Pozostałe to oprócz Rzeszowa Mielec, Tarnobrzeg, Przemyśl, Stalowa Wola, Jarosław z Przeworskiem i Dębica z Ropczycami. O ostatecznym ich kształcie niedługo zadecyduje samorząd województwa podkarpackiego.
W tamtym roku mieliśmy spotkanie noworoczne o bardzo dużej frekwencji, prawie ponad 800 osób w Krośnie, gdzie był i prezydent miasta Krosna, i burmistrzowie z Jasła, z Brzozowa, więc tam mówiliśmy o sprawach gospodarczych, o sprawach samorządowych, a przecież musimy określić, co chcemy w tym roku jeszcze zrobić, bo to jest też rok i podsumowania tych kampanii wyborczej 2010-2014, ale to jest wytyczenie też nowych celów na 2014 rok i dalej. Jest nowa perspektywa unijna 2014-2020, są pieniądze, musimy głośno mówić, żeby te pieniądze były tutaj na naszą część województwa. Nie tylko bogata północ województwa, nie tylko Mielec i Rzeszów, ale również troszeczkę biedniejsze południe, dla nas również były pieniądze. Dlatego jeżeli samorządy się zjednoczą, jeżeli będziemy mówili wspólnym głosem i Jasło, i Krosno, i Brzozów, i Sanok, to nie będzie takiej sytuacji, jak teraz się zdarzyła, że obecny zarząd województwa wykreślił Jasło i Brzozów z biegunów wzrostu. To znaczy, że nie będzie pieniędzy. A jak nie będzie pieniędzy, będzie większe bezrobocie. W Brzozowie 22,8%, prawie 23%. To jest olbrzymie. To jest największy problem, z którym się wszyscy zmierzamy, nie tylko w kraju, ale my tu szczególnie na województwie podkarpackim, w tej części województwa, Nisko i Brzozów. Nam tu są potrzebne pieniądze na szpital brzozowski, na obwodnicę Brzozowa, bo to nie jest prawda, że nagle coś się zmieniło teraz od 3 miesięcy czy od 6 i ktoś tu załatwi obwodnicę Brzozowa. Burmistrz miasta Brzozowa i radni od 6 lat już chodzą za tą obwodnicą. Nasi samorządowcy w sejmiku, nasi parlamentarzyści i członkowie rządu za tym chodzili już od wielu lat. A teraz kończy się pozwolenie w czerwcu. Albo budujemy, albo nie budujemy.
Obecnie trwają konsultacje społeczne dotyczące kształtu nowego programu operacyjnego dla naszego województwa. Zakończą się one 3 marca. Wtedy poprawkami zajmie się Zarząd Województwa Podkarpackiego. Następnie regionalny program operacyjny zostanie uchwalony przez Sejmik Samorządowy Województwa Podkarpackiego.